W dzisiejszym odcinku Only Up Fortnite Up. Widzowie, witam was na kolejnym odcinku z Fortnite'a. Słuchajcie, dzisiaj taki specjalny odcinek, widzę, można tak powiedzieć. Słuchajcie, Only Up Fortnite. Słuchajcie, tego jeszcze na tym kanale nie było. Słuchajcie, nie jestem sam, bo jestem z Rybnym. Siema, Rybny.
Siema i jeszcze... Dobra.
My, widzowie, będziemy przechodzić Only Upa. Tak, nie wiem, z kilka minut, widzowie, zobaczymy do ilu, zobaczymy, kto dalej dojdzie.
I Julek na pewno...
Kto dalej dojdzie.
Julek na pewno nie przejdzie do setnego nawet.
No ja, widzowie, jestem słaby w Only Upa, ale nieważne, ubrałem sobie żelka, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, no i my, widzowie, lecimy.
Dobra.
Dobra, lecimy. Normalnie walka, nie? Kto tutaj przejdzie szybciej do końca odcinka, wygrywa, nie? Nie no, na spokojnie.
Ja jestem takim koksem.
Aha, ja już spadłem. Ja już spadłem, okej.
Aha.
Dobra. Widzowie, jakby, ja wiem, że możecie się śmiać w komentarzach, ale widzowie, nie śmiejcie się, naprawdę.
Jesteś bardzo słaby.
Ja nie grałem jeszcze w to, także...
Ja już grałem tyle razy, że ja do drugiego sezonu prawie doszedłem.
Aha, gdzie ty jesteś już? Ty tam jesteś, chłopie.
No łatwo.
Jezu, widzowie, jak ja tutaj, widzowie, mam kwadratowe ruchy troszeczkę.
Wystarczy. No, Julek dzisiaj w ogóle miał kwadratowe ruchy, powiem.
A czy teraz na sam koniec, widzowie, tak na noc już takie ruchy lepsze. Dobra, i widzowie, doszłem już do 400 metrów. Mój nowy rekord.
40. A mój to chyba jest, nie wiem, 500, może 600?
Ile? I widzowie, aha, i spadłem.
No, patrz, gdzie ja jestem.
I widzowie, i potem jeszcze taka muzyczka, słuchajcie, do filmu.
Patrz, ta Julka się kończy.
Ile? Słuchajcie, to muszę dodać, jakby no. Dobra, widzowie, lecimy, nieważne.
Ja już patrz, gdzie ja jestem.
Widzowie,
Patrz, tutaj.
mam nadzieję, że ja dojdę. No nie no, patrzcie, gdzie ja jestem. Ja jestem na zerowym metrze, widzowie, no to...
Patrz, gdzie ja jestem.
Ej, widzę, czy to... Czy wiem, ja wiem, widzę, że wy nie będziecie chcieli oglądać tego odcinka, jak ja będę na zerowym metrze, ale nie, widzę, ja mam full skupienie, słuchajcie, lecimy, doganiamy tutaj, jak to, rybnego, o, rybnego.
Ja już mam 200 metr.
Rybny ma na imię Szymon, także no, Szymona.
No.
Mogę mówić Szymon czy rybny, jak mam mówić?
Pewnie, nie, Szymon. Lepiej trochę Szymon.
Szymon, dobra, no to lecimy. Słuchajcie, Szymona ogólnie trzeba dogonić.
A ja jeszcze, o nie!
Ja widzę, mam dwóch Szymonów znajomych, mam tego i tego.
Spadłem.
O, spadłeś, dobra, ja jestem. Lecimy. Widzowie, oglądacie proplayera Polski, nie? To na żarty, jak chcesz, żeby nie było.
Mam 200 metr. Mam 200.
Doszłem do następnego, widzowie, let's go, 52 metr i wygrywamy z Szymonem póki co, jest dobrze. Słuchajcie, lecimy, nie zatrzymujemy się, bo nie ma czasu.
Ej, i który ty masz?
50, już mam 70.
O, to ja zaraz cię dogonię.
O nie, widzowie, dobra.
Ja mam już 50.
Widzowie, szybko, widzowie, szybko. Jezu, bym spadł, widzowie, widzieliście to?
Ej. Julek, wiesz, który ja mam?
Ej, jak tu dalej? Jak ty tam?
Ja mam 130.
Jak?
Łatwo.
Jak? Ale jak?
140.
Powiedz mi! Ej, widzowie, jakieś niedozwolone triki, czyżby widzowie? Czyżby?
To wszystko dozwolone.
Ale jak ty przeszłeś, a zresztą? Widzę, jest, widzowie, mamy to, słuchajcie, sorki, że się widzę tak cieszę, ale tak szczerze, pierwszy raz przechodzę tego Only Upa, tak, no można powiedzieć, pierwszy raz, widzowie, także zostawcie łapkę, widzę, za te moje, widzowie, starania, jest, widzowie, mamy to.
Aha, ty jesteś tam.
Słuchajcie, 108, to jest, słuchajcie, rekord na moim kanale, znaczy kanale, bo tego nie było, ale rekord.
Ej, aha, tak.
Słuchajcie, możemy nagrywać, jeżeli chcecie, widzowie.
Ej, o nie, spadłem, spadłem.
Spadłeś?
Tak, ale na 120 metr.
Ej, to jak ja mam teraz iść? Gdzie ja mam iść drzewem tym?
O nie, nie, nie.
Jest, widzowie, let's go.
Kurczę.
Mamy to. Słuchajcie, jeżeli chcecie...
Ale.
Nie, nie, jest! Widzowie, jeżeli chcecie odcinek wyścigi z Only Upa, no to widzowie możemy nagrać z widzami, o, z widzami.
Kapa. Ej, ej, Julek, ty powiedzieć only kapa.
Także dodawajcie mnie do znajomych FK Podłoga Julek, widzowie, co?
Łatwo?
Ty używasz lotni.
Patrz, gdzie. Tak, tam jest taka specjalna maszyna, gdzie ci daje lotnię.
Widzowie, napiszcie mi w komentarzach, jakie to są triki, bo ja nie wiem, widzowie, ja tak pierwszy raz tutaj. Ja nie ogarnięty, widzowie, w to, nie? Słuchajcie, jak ja teraz bym, widzowie, spadł, to by było O nie.
Napiszcie. Ej, niech Julkowi napiszcie wszystkie dobre, o kurde, protipy. Chciałam powiedzieć do Only Upa, no on nie czai, ale ja muszę się ścigać z Julkiem. Bo ja się...
Widzowie, ej, czemu dostałem obrażenia? Jedno. Nie.
No bo no przecież byłeś pod wodą. Tutaj, no nie!
Jest, widzowie. A czy easy, widzowie, no, no.
Julek.
Nie. Jest, ale to jest ślizg, nie, jest! Ej, widzowie, napiszcie to w komentarzach, słuchajcie, sorki, że ja jestem taki, no, taki zadowolony, ale widzowie, tu
Właśnie wiem. Ej, na którym ty jesteś, Julek, metrze?
na zerowym.
Ej, a ty jesteś tam... Ej, a to się liczy ogólny, czy w tym odcinku?
Nie. Ale co?
Ale rekord metrów.
Nie no, dzisiaj sobie tak na chill out się przechodzimy, ale od jutra, dobrze widzę, wygrywamy póki co.
No nie.
Widzowie, ale od jutra, Szymon, możemy nagrywać wyścigi, jeżeli chcesz.
No to dobra, ja... I pamiętaj, że ja mam ogólne to 500 metrów.
Czekaj, bo nic.
No.
No mój to już dzisiaj 200. Ja widzę, nic nie mówię, ale tu oglądacie proplayera Polski, także...
Ja mam 500. Ta na pro playera Jacob przecież...
Nie no, widzę, to na żarty jakby coś, żeby nie było.
Ta, Kubiks przecież przeszedł całą grę.
Nie no, widzę, żeby nie, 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 nie! Jest, widzowie!
Tak. Dobra, ja już jestem tu.
Nie, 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 nie. No i wykrakałeś, no.
Ja jestem tutaj.
Widzowie, no.
Ja jestem dobry w to.
I jestem na zerowym metrze i tak to się skończyło.
Ja jestem na 150.
Nie no, widzowie, ja zostałem porobiony jak 150.
O nie, spadłem, spadłem.
Let's go! A teraz nie zostałem, widzę, porobiony, albo i zostałem.
Nie, ale... Dostałeś.
Ale prawie dogoniony.
Dostałem.
Widzowie, tutaj jest tak ciężko, słuchajcie, w tym only...
Przecież to jest takie łatwe. To jest dla bambików tor.
Aha, tymczasem ja, no, ale widzowie, nie piszcie w komentarzach bambiki, bo nie będzie za fajnie, o.
Mówię ci. Ja nie jestem bambikiem. Jestem takim prosem w to.
No ja największym.
No tak.
Nie no, widzowie. Dobra, nie, ja widzę, nic nie mówię, ja się skupiam. Cio.
No nie, spadłem znowu.
Let's go, widzowie, mamy to.
Ale cię dogoniłem. Na którym jesteś metrze, Julek?
Okej. Ja na 10.
No jest... Aha, to ja na 25. O nie, ty mnie doganiasz. Ty idziesz tą krótszą trasą?
Tak. No.
Ej, Julek!
Ja z Antryki. Z Ameryki.
Ej, Julek, wiesz co, powiem ci.
Bo czas się... Co?
Ej, Julek, powiem ci. Pokażę ci tą krótszą trasę, ale musisz mnie ocenić, znaczy polubić wszystkie moje filmiki z TikToka.
To ja może pójdę moją. <laughs>
Tutaj są rekordy świata. No nie, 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 nie.
O, no to ja widzowie do takich rekordów się nadaję. Spadłeś. Powiedz, że jest!
Ale tutaj.
Ale ja ciebie doganiam.
Nie doganiasz. Już ty jesteś daleko.
Może widzowie, no ja nie wiem. Może jestem, widzę, daleko, może nie. Słuchajcie, przed chwilą się cieszyłem kilka minut temu, że tutaj byłem na tym metrze, a tak naprawdę teraz dla mnie to ten metr to jest słaby, wiecie?
Tu jesteś. O kurde, spadłem.
Let's go, let's go, let's go. Widzowie, o to chodzi, słuchajcie, o to chodzi tutaj w Fortnite'iku.
Na zero w mecz.
Jest, widzowie, co to było? Słuchajcie, możecie napisać w komentarzu Julek Fart, nie? I kolejny raz widzę Julek Fart i Julek Bambik czasami, ale czasami. No.
I tak, ej, tymczasem twój czat. Julek Bambiki razy miliard.
Ej, nie, ale patrzcie to, widzowie. Słuchajcie, jeżeli, ale tu jest krzywo.
Gdzie ty jesteś? Na którym jesteś metrze? W ogóle.
Ja na 300 już.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. O kurde.
Spadnij, spadnij, błagam, spadnij.
Nie spadnę.
Widzowie, ogólnie pod koniec odcinka staniemy w miejscu i porównamy swoje wyniki.
Jestem na 130.
Kto będzie miał większe, no to po prostu wygrywa.
Do 10 minut. Mam 10 minut na to.
Nie no, Uhuhu! Widzowie, ja nic nie mówię.
Uratowałem.
No widzę, zobaczymy, ile odcinek potrwa. Słuchajcie, mam nadzieję, że będzie dużo wyświetleń.
No nie.
W ogóle dzięki widzowie za 200 ileś wyświetleń, prawie 300.
Proszę, proszę, proszę.
Dzięki widzowie za te wyświetlenia, ale mam nadzieję, widzowie, że...
Oj, oj, widzę, mam nadzieję, że pod tym filmem też będzie tak dużo wyświetleń. Widzę, zostawcie łapkę w górę, suba z wami, dodawajcie do znajomych FK Podłoga Julek, a my widzowie lecimy. Słuchajcie, jak to się uda, jest!
To nie.
Widzowie, pro player Polski.
Ja muszę dogonić szybko.
Widzę, pro player Polski się kłania! Let's go! Widzę, let's go.
<laughs> Pro player.
Nie no.
Ej, proplayer.exe.
To na żart, to na żarty jak coś.
Jesteś.
Dobra, widzę, słuchajcie, my lecimy.
Ej, wiesz, że ci spadnie przez to popularność. <laughs> Naprawdę.
Ej, a ty wiesz, gdzie ja jestem? Na jakim ja jestem metrze?
No jakim? Powiedz, powiedz.
No na 300.
O, już nie jesteś.
No dobra, byłem. Widzowie, no niepotrzebnie się chwaliłem, no.
No właśnie, jakbyś się nie chwalił, to byś może przeżył.
Widzowie, ogólnie zostały nam może 3 życia. Nie wiem, widzę, ja nie widzę, która jest minuta.
Ostatnie trzy życia.
Nie no, jeszcze nie jest.
Ostatnie trzy życia.
Która jest minuta odcinka? Widzowie, mam nadzieję, że wam ogólnie ten filmik się spodoba. Taki bez Battle Royale, widzę, taki kreatywny only up, Fortnite Cup, no Fortnite, no mam nadzieję, że wam się, widzę, spodoba, no bo ja tak szczerze widzę, właśnie miałem w planach go zrobić, bo tutaj od kolegów właśnie dostałem informację, bo ja nawet nie wiedziałem o tym Only Cupie, Only Cupie.
Oj, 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 oj.
<laughs> No i widzę, w sumie mega fajne to jest dla mnie, dlatego widzowie, no można ponagrywać, słuchajcie, jakieś odcinki wyścigi, albo jakiś tor przeszkód fajny, no nie wiem, widzę, trzeba powymyślać coś fajnego. Tylko napiszcie w komentarzach, czy dla was ten jakby ten Only Up odpowiada.
Ej, może na kreatywnym.
Only Up.
Ej, Julek, wiesz co ci powiem? Ja mam taką fajny pomysł na odcinek,
GG. Co? Co?
żeby zrobić z kreatywnego po prostu. Jakiś, że ja robię na mojej mapie tor przeszkód na Tilted i będziemy tam się ścigali.
Ja to moją mapę będę mógł robić dopiero na 1000 subskrypcji na YouTubie, także chyba widzowie. Także słuchajcie, dajcie suby, wiecie, no suba, suby, no zależy dla kogo widzowie, znaczy no.
Suba.
Dobra, widzowie, przechodzimy dalej, dobra widzę.
Że
Dobra.
ja idę krótszą taką trasą.
Ej, dobra, kto teraz spadnie, to już jest koniec. Ostatnia szansa. Kto teraz spadnie, to po prostu zatrzymujemy się na miejscu, gdy powiem, kto teraz jakby spadnie, to ma 0 metrów. Dobra, to jest ostatnia szansa.
Dobra.
Dobra. Albo nie, dobra, jeszcze nie, dobra, nie widzowie, jednak nie.
Ej, ej.
Jeszcze kilka szans dajmy sobie, bo ja nie wiem, widzowie, jak odcinek trwa, chcę, żeby troszeczkę potrwał, widzę, bo ja czuję, że będzie, słuchajcie, dużo wyświetleń pod tym Only Cupem.
Ej. Patrz, ej, ej.
Only Upem.
Julek, wiesz, na którym jestem metrze?
Nie wiem, nie chcę, znaczy dobra.
250.
Którym?
250.
Widzę, ja zostaję porobiony jak bułka z masłem, no tutaj nie no.
Widzowie, nawet mi nie mówcie.
Bardziej jak suchy chleb z twardym masłem.
Ja idę grać w kosza. Ja widzowie tutaj, patrzcie, ja się widzę, zrelaksuję na środku boiska do kosza. Będę widzę kibicem. Będę kibicem na środku boiska na leżaczku, widzowie. Mhm. To jest dobry pomysł. Widzę, mam 165 FPS.
Ej, Julek, wiesz co? Julek, powiem ci jedno, że to jest bardzo zły pomysł, no bo to jest bardzo łatwa mapa, a ty byś już mnie mógł nawet dogonić, jakbyś się starał.
165. Słuchaj, ja ci powiem tyle. Ja tutaj mam kolejny mecz za sobą. No. To także no. To tak to wygląda. Mam 104.
Ej, ile masz w ogóle?
Ej, mam 104. Dobra, let's go.
A wiesz, które ja mam?
Zgaduję, widzowie. 353.
180.
Jak 180? Jak ja mam 108?
Nie, znaczy, sorry, 280.
280. Ej, dobra, widzowie, bo ja tutaj
Się już mylę przez ten stres.
czułem się, widzę, strollowany. Jakby coś ktoś mnie strollował. <laughs> Nie no, widzę, spokojnie.
No bo cię strollował, ale chyba sam się strollowałeś.
Widzowie, pozdro. Pozdro, widzowie.
Pozdro 600.
Nie, nie, jest! Ej, widzowie, sorki, że ja się, widzę, tak cieszę, ale to jest, widzowie, dla mnie naprawdę.
Dla Julka to jest przeżycie świata. Powiem jedno.
Można tak powiedzieć, jeżeli wszystko. Dobra, jestem na 120.
Ej, o kurde, pobiłem mój rekord.
Widzę, mam w planach być tam, o.
Ej, Julek, wiesz co?
Spadłeś. Spadłeś!
Czekaj, czekaj, zobacz sobie na czat.
Jak...
<laughs>
Rachet. Ty doszłeś do sezonu drugiego?
Tak, a wiesz, który to jest metr?
Nie, nie wiem, widzowie.
331.
Ale ja ciebie dogonię. Chyba.
Nie dogonisz.
Widzowie, trzymajcie kciuki. Jeszcze mamy szans, jeszcze kilka, widzowie, szans. Może dostanę, widzowie. Może, widzowie, uda się, co? Widzowie, napiszcie, czy...
Widzowie, nie trzymajcie kciuków za Julka.
Widzowie, za mnie trzymajcie kciuki, widzowie, za mnie, bo ja tutaj mi się należy.
No tak ja wygram. No dobra, za Julka, no on mu zależy.
Nie no dobra, jak chcecie, to trzymajcie za tego, ale nie wiem.
O kurde.
Co, spadłeś?
Jest, o kurde, jestem na 350 metrze.
Nie no, ja liczyłem, że ty spadniesz, no.
<laughs> Nie ma tak łatwo.
Widzowie, ja teraz, to jest dla mnie najgorsze, nie?
Ja walczę do końca.
To jest, widzowie, dla mnie... No właśnie, bo to tak odpycha, widzowie.
Gdzie by te trzy?
To tak odpycha.
Dobra, te.
I to, ja się tego, widzę, boję.
A gdzie jesteś? Na którym metrze?
Równo na 200.
Bym spadł. Ej, ja wiem, żebym normalnie spadł na nie wiem który.
Wiesz, na którym jestem metrze? Na 200.
Tak mały, a on 160 już.
Ale widzowie, to jest nowy rekord mój w tym odcinku, widzowie. Nie, że coś.
To mój też jest nowy rekord, ale w ogóle przez cały czas, przez cały mecz.
Tak, ale my tutaj dogonimy za chwilę. Zobaczysz, jeszcze cię dogonię.
Chyba zobaczę, jak przegrywasz, tak? O to ci chodziło?
Nie za bardzo. Troszeczkę inne plany na... Ale żem drogę widzę. Okej, dobra. Widzowie, wybrałem drogę, która była dla mnie Taka denerwująca, znaczy taka zaskakująca.
Najłatwiejsza.
Nie, ale jestem na 237 już.
Tylko ja właśnie, ej, Julek, najgorszą rzeczą na świecie teraz jest, że nie wiem, gdzie iść.
240. Widzę tutaj lecę. Widzowie, te toilety zauważyłem, że one odpychają. Wam pokażę trika.
No właśnie, to one odpychają. Aha, ja źle weszłem.
A ja widzę, robię triki z Ameryki, a tutaj omijam to, ale boję się, bo...
Jeden zły ruch i spadłem.
Nie, widzę to.
No bo Julek po prostu się boi, że spadnie i będzie już po jego rekordzie.
Tak, widzę, to jest...
Ej, o kurde.
Nawet jeżeli, widzowie, przegram teraz, spadnę, to i tak jest najnowszy rekord dla mnie na tym, na Only Upie. Only Upie, także to widzowie...
Ale ty mówisz czasem only kapie.
No, to tak.
O kurde, o kurczaki.
A o czym myśmy mówili? Bo ja nie...
Nie wiem właśnie, ej, mam już 400 metry.
Ej, to ja ciebie doganiam!
400. A ja mam już, nie, ja mam 400. Ja mam 400.
Ej, bo słuchaj tego, bo ja spadłem, ale udało...
Ja mam 400.
Ej, ja spadłem, ale udało mi się spaść na 154.
Aha, a wiesz, na którym jestem?
Ha, widzowie, mamy to.
Nie, nie, dobra.
Ej, no przecież mi Ej, widzowie!
Ej, bym spadł. No co tam?
Halo, co tu się widzowie dzieje? Halo, widzowie, ja dostanę wytłumaczenie.
Ja bym spadł, ja bym spadł, Julek, ci mówię.
Co masz?
Ja mówię, że ja bym spadł. Teraz. No nie, nie.
A, to czy to...
Spadłem, spadłem, spadłem.
Dobra, ej, widzowie! Teraz trzeba znaleźć skróta fajnego.
Spadłem sam dół.
Czekaj, aha, nie ma.
Ej, Julek, spadłem na sam dół. Nie, ja nie wytrzymam.
O to chodzi. Dobrze, widzę, jestem na samym środku, lecę.
Ej,
Ej, dobra, teraz jest ostatnia szansa, okej?
ej, nie, ale pamiętaj, że to się liczy ogólny w tym odcinku.
Ale że jak, że ja nie wiem, nie rozumiem.
To więc, że ogólny. Że nie, że ogólny kiedy grałeś, no bo to będzie nie fair. Ale ja przeszłam na drugi sezon. To jest dla mnie odkrycie świata. Odkrycie Ameryki. Spadłeś. Widzę.
Nie, ja jestem w sezonie trzecim, ja nie spadłem.
Spadł już. Tak, <laughs> przecież to widzę.
Dobra, ostatnia szansa, dawaj, ale i tak pewnie już przegrałem, bo ja nie dojdę do sezonu drugiego, także widzę, to jest ostatnia szansa.
Dobra.
Dajcie łapkę w górę, suba z wami, no i trzymajcie jeszcze kciuki, żebym doszedł do nowego rekordu. Mój rekord to 200, 260 ileś. Słuchajcie, jak ja spadnę albo Rybny, czyli Szymon, to ewidentnie jest już koniec odcinka, chociaż jedna osoba, także widzę, staramy się, no.
Nie wiem, to ja... Ej. Ej, Julek, wiesz co? Mój rekord...
No i dobra, to jest koniec odcinka.
Wiesz co? Ja to... Spadłeś?
Tak.
Nie, daj mi jeszcze szansę.
Ale dobra, teraz...
Dobra. Ej, daję moje...
Jak ja teraz spadnę, albo ty, to już jest koniec, dobra?
Ej. Dobra, ale jak ty spadniesz, nie, to, że jak ja spadnę, to wtedy koniec odcinka.
Dobra. Skupiam się.
No bo ty to się wyrąbiesz już chyba w, nie wiem, za 15 sekund.
Nie, ale to ty będziesz tam pół godziny jeszcze na tej górze siedział.
Nie?
Dobra, nie, bo naprawdę ten odcinek nie może być za długi i rybny, powiem ci, wiesz. Dobra, widzowie, kto spadnie, to po prostu spadnie, odcinek przegrany. Podsumujemy sobie wyniki i zobaczymy, no, kto był lepszy. Już widać, kto był lepszy, ale no oczywiście ja, nie?
No właśnie.
Nie, no to na żarty.
<laughs>
No i spadłem, no. Dobra, koniec. Rybny, chodź tutaj do mnie.
Ej, czekaj, daj mi jeszcze przejść trochę. Daję ci moją szansę.
Ale że jak?
Daję ci. No daj, oddałem ci życie. Jedno. No mieliśmy ostatnie i ja ci oddałem.
A jak za darmo, to biorę, widzowie, no to lecimy. Dobra, ale nie, teraz serio, rybny, bo naprawdę.
Ja jestem na kiblach. Ja jestem na kiblach.
Widzowie,
Ej, ty miałeś, który ty miałeś level? Który ty miałeś metr?
ja byłem też na toiletach.
Ej, w ogóle, który ty miałeś metr, Julek?
No, nie pamiętam, ale powiedzmy, że 300 miałem, no bo...
Ale nie, ty miałeś chyba 260.
66, 266 chyba jakoś tak.
266 mówisz? To właśnie cię pobiłem.
No. Ale ja, jeżeli ja teraz nie spadnę i dojdę do sezonu trzeciego, to ja cię pobiłem i ja to wygrywam.
Patrz, Julek. Ale ja mogę też przejść do tego.
Nie, to było mało, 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 mało procentowo jednak, wiecie widzowie, wiesz, rybny, wiesz, Szymon.
Dla Julka to jest bardzo mało procentów i dla mnie tak samo, no bo Julek jest bardzo słaby w Only Upa, no pierwszy raz grał.
No nie przesadzajmy, no doszłem nowy rekord w tym odcinku.
Ej, Julek, jestem na 280.
Ja się skupiam, ci. To jest ostatnia szansa, jak teraz padnę, to kończymy odcinek, albo ty.
Ej, Julek, wiesz co, znowu jestem prawie na długi. Tak, jestem normalnie koło drugiego sezonu. Łatwo.
Widzowie, ja nic nie mówię, nie? Patrzcie na to. Jeszcze dam wam przyspieszone tempo, widzowie, w montażu, nie? I ja się skupiam.
No Julek, ej, Julek, patrz na czat. <laughs>
Dobra, rybny, rybny, błagam, rybny, proszę ciebie. Nie, nie, nie. Nie rób mi tego, błagam, chociaż raz.
Nie, nie daję foru nikomu.
Widzowie, patrzcie na to, gdzie ja jestem.
Gdzie, na którym jest mecza?
No zgadnij, zgadnij, zgadnij.
Na 100, nie, 240.
No nie, no jestem na 150, no.
Właśnie tak myślałam, że 100, 100, 110, 100, 150, tak.
Ale 110, 150 to coś innego w ogóle, wiesz, to...
Tak właśnie.
Fajnie jakby teraz spadł, no.
Ej, Julek. Ej, Julek, wiesz co? Ja już, wiesz, który ja mam metr?
Nie wiem.
100, 160. 360. Przepraszam, 360.
Widzowie, jeszcze szybka muzyczka do tego, patrzcie, full skupienie.
Uwielbiam. Okej. Jestem... Aha. Gdzie Czekaj, aha, tutaj. Ja już zapominam normalnie. Ja już zapominam ta godzina, a ja jeszcze przechodzę Only Upa. Normalnie rekord świata.
GG, jestem na czwartym metrze, super.
Co?
Spadłem. Dobra, koniec. Możesz weź już spadnij, błagam ciebie, rybny.
Nie. Nie. Nie.
Okej, ale my, widzowie, kończymy odcinek. No, jeżeli chodzi o podsumowanie wyników, no to kto wygrał?
Wygrałem.
No.
Ja, no bo mam 400 per metr.
Dobra, wygrał Rybny, no ale ja, widzowie, byłem na dobrym metrze i no, i tyle.
<laughs> Bardzo słabym. Nie widziałam chyba słabszego, sorry. Ale, sorry Julek, ale naprawdę.
Dobra, widzowie, nie słuchajcie, to są widzowie, nie, to widzę fejki.
Nawet mój najgorszy kolega. Ej, Julek, spadłem znowu. Ej, Julek, spadłem na jego...
O to chodź sobie, chodź tutaj do mnie, se porównamy wyniki, chodź. Gdzie ty jesteś?
Julek?
No, także definitywnie wygrał Rybny, ale ja byłem na bardzo dobrym poziomie, jeżeli chodzi o Only Upa, no więc
Jestem. Only kapa, nie wytrzymam zaraz twoim Julek.
dobra, widzowie, słuchajcie, to by było na tyle z tego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, czy podobają wam się takie serie. Ja mogę robić takie i widzę, to było na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, suba z wami. No i trzymajcie się, cześć.